To był pierwszy zachodni ciągnik w osiemdziesięciohektarowym gospodarstwie Franciszka i Rafała, syn Surdyków, z Solca koło Środy Wielkopolskiej. Okazał się na tyle dobry, że po roku kupili drugi tej samej marki. Rolnicy podkreślają, że cenią te ciągniki za proste mechaniczne rozwiązania i duże udźwigi tylnych tuzów. W Landini Landpower sto sześćdziesiąt pięć montowany jest turbodoładowany sześciocylindrowy silnik o pojemności sześć przecinek siedem litra marki F P T, który spełnia normę emisji spalin Euro trzy. Generuje on sto pięćdziesiąt siedem koni mechanicznych, natomiast maksymalny moment obrotowy wynosi sześćset dziewięćdziesiąt jeden niutonometrów. Maskę otwiera się specjalnym kluczykiem. Unosi się ona bardzo wysoko, dzięki czemu dostęp do silnika jest pełen. Nawet bez skręcania kół w lewo, po odchyleniu błotnika można wyjąć wkład filtra powietrza w celu jego oceny i w razie potrzeby oczyszczenia. W kabinie ciągnika z lewej strony pod kierownicą znajduje się dźwignia rewersora mechanicznego. Prawy panel również oparty jest na dźwigniach. Przedni napęd załącza się jednak elektrohydraulicznie. Dłuższa dźwignia zmiany biegów służy do wyboru jednego z sześciu przełożeń, a krótsza do załączenia jednej z trzech grup. W sumie zsynchronizowana skrzynia mechaniczna ma osiemnaście biegów do przodu i tyle samo do tyłu. Rafał Surdyk szacuje, że w czasie zrywania ścierniska z prędkością jedenastu kilometrów na godzinę spalanie wynosi dwanaście litrów na godzinę pracy. Przy takim zużyciu oleju napędowego jego zbiornik o pojemności dwustu sześćdziesięciu litrów starcza na długo. Rolnicy podczas prac polowych wkręcają silnik na tysiąc siedemset do tysiąc dziewięćset obrotów na minutę. Ciągniki Landini Landpower obecnie nie są już produkowane, bo zastąpiła je seria Landini sześć L z silnikami spełniającymi wyższe normy emisji spalin.